Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk Digla Ocean Drive. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki pierwszego października na live.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj robimy sobie od pięćdziesięciu złotych do kosy na C S G O Skinsie, więc sprawdzimy, jak nam pójdzie taki odcinek. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, czyli kod WOWKETY, dziesięć procent więcej przy wpłacie, dwa dziesięć na start, no i możliwość dostania gratisowego skina właśnie przy wpłacie z moim kodem. E, więc tak, e, zaczynamy sobie odcinek, odcinek taki challenge, mm, pięćdziesiąt złotych też nie jest jakoś mega dużo. Ej, zacznijmy w ogóle sobie od standardowego otwarcia Ember Case. Na przywitanie, na sprawdzenie, e, jak nam dzisiaj tutaj będzie szło. Może coś takiego, kurczę, no proszę coś lepszego. Ember Case, kochany, ja bym bardzo prosił, ej, P dziewięćdziesiąt Hopper może być spoko, może być spoko, ile tutaj będzie, no właśnie, nie field tested, nie field tested. E, żeby Hopper był spoko, to musimy mieć Factory New bądź Minimal Wear. Więc ostatnia szansa. Ostatnia szansa, jak do trzech razy się nie pojawi jakiś dobry skin w tej skrzynce, to po prostu odpuszczamy. Okej, odpuszczamy tą skrzynkę. E, <laughs> idziemy sobie po prostu po bitwę. Dobra, jedna C cztery. Jedna C cztery, cztery osoby i może być jeden zwycięzca. Więc zobaczymy, kto nim po prostu będzie. Więc yy, czekajcie, mogę być nim ja. Tak jest, tak jest. Oczywiście, że ja. E, ta bitwa jest jak najbardziej się nam sprawdziła. Teraz idziemy w coś takiego, kurczę, nie zdążyłem niestety. Eee, wrzucamy sobie teraz tutaj. Hmm, czekajcie, czekajcie. Czego by tutaj użyć, żeby faktycznie móc zrobić taki szum, który... No kurde, te przywieszki były fajne, no nie, ale były. Właśnie to jest słowo klucz, były, bo ostatnio nic mi z nich nie leci zbytnio, więc nie wiem, może pójdę w naklejki. Dajmy sobie sześć sztuk, jeden na jeden, tak na spokojnie, taka właśnie bitwa. Bardzo szybko znajdujemy tutaj przeciwnika, Kubuś Puchatek. No i zobaczymy, co tam jeszcze wypadnie. Czy pojawi się fajna czerwona naklejka? Chciałbym bardzo fajną czerwoną naklejkę, na przykład właśnie Rabi Wave'a lub e, Google e, mm, A. Więc to by były te naklejki. No i ta w sumie jest spoko, no nie ta z językiem holo. E, ona jest jak najbardziej tutaj spoko. E, co będzie dalej? Co będzie dalej? Co będzie dalej? Je, to nie ta, to nie ta. Dobra, to nie jest ta holo z, z językiem. To jest ten jakby uśmieszek taki, więc on nie do końca jest tym, czego byłbym szukał sobie tutaj. No i mamy zwycięstwo. Mamy zwycięstwo, ale nie takie jak chciałem, bo nie wypadła naklejka taka jak chciałem, więc nie wiem, czy nie powierzyć tego wszystkiego w ręce bitwy na płyty. Byśmy mieli cztery skrzynki i cztery skrzynki i by było to jeden na jeden zrobione.
Więc albo szybko odcinek by się nam zweryfikował, czyli albo byśmy wiedzieli, że przegraliśmy, czy nie, albo będzie średnio, albo polecą te ciekawsze płyty i będzie super. Więc opcje są trzy, jaka się sprawdzi, zobaczymy. Eee, i, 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 i. Dobra, zaczyna się. Zaczyna się. Eee, cztery płyty i co tam będzie? Niestety widzimy u przeciwnika. Nie, dobra, super, jest StatTrak, więc uratowało to tak troszeczkę. Wiem, że jest gorzej po prostu u mnie, ale ten StatTrak naprawdę super mocno pomaga. Eee, I, i, i co będzie? Niestety nie widzę tutaj fajnej płyty. No i musimy. Jeśli teraz nie wypadnie ciekawsza, niestety ciekawsza chyba nie wypada. No właśnie. Tak, dobra, dobra, ratunek przybywa w postaci mm, punktów bitewnych. dziewięć sześćset sześćdziesiąt jeden. Jest to jak najbardziej wystarczające na skina. Bierzemy tego skinka, bo jeszcze coś tam mieliśmy tych bitew poprzednio, więc wychodzi tutaj nam dar od losu, że mamy możliwość zrobienia tutaj kolejnych bitew. No, wy, zwycięstwo w przegranej. O, coś takiego się wydarzyło. Udało nam się po prostu dużo punktów bitewnych zdobyć z tej bitwy. I w ogóle, nie no, i jakby i nie było, no nie? E, praktycznie nam wyszło, czyli spróbowaliśmy zrobić bitwę, nam nie poszła, a nic na tym nie straciliśmy. Więc jak najbardziej takie sytuacje lubię. E, I co teraz? E, co teraz? Tutaj no, musimy sobie wziąć, moi drodzy. Nie no, elementale już były. Już były. W te skrzyneczki dawno nie szłem, ale też nie wiem, czy jest sens, wam powiem. Nie wiem, czy jest sens. Czy one jakoś kiedykolwiek mnie super ocaliły? Nie wiem, może zboostowane wersje tych skrzynek? Co o tym sądzicie? Ja bym może to zrobił. Ja bym może to zrobił. I to też bym poszedł maksymalnie, wiecie? To też bym poszedł maksymalnie i nawet wrzuciłbym trzy osoby. Trudno. Nie pójdzie, to nie pójdzie. E, dziesięć skrzyń będzie, żeby po prostu coś tam ciekawszego sobie trafić. Nie uda się, to się nie uda. Więc różnie to bywa. No ale ja mam, ja dostałem szansę od losu, więc może los teraz będzie skory ku temu, żebym to ja zdobywał właśnie najlepsze naklejki i zwyciężył kolejne bitwy i po prostu poleciał sobie po kostkę z pięćdziesięciu złotych. Byłoby to przyjemne, nie ukrywam. Hmm, czyżbym prowadził? <laughs> Prowadzę, ale wiecie jak jest. Wiecie, o, ta chicken chyba była fajna. Tak jest, ona jest dosyć fajna. Dosyć fajna, e, ale tu...
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od siedmiu do dziesięciu.
Tutaj no chłopaki depczą nam po piętach. Niestety I must, I'm Star e, tutaj wylatuje na prowadzenie. E, I widzimy Pegasusa. Widzimy Pegasusa, który jest wystarczający, żeby to on zabrał tym razem prowadzenie. Kolejny Pegasus, dwa razy Pegasusy pod rząd, więc Ra Ralinha tutaj prowadzi. Nie pamiętam tego kurczę. Mm, nie jest fajny, nie jest fajny jakoś. Mm.
Dobra. Ostatnie dwie, słuchajcie. Ostatnie dwie, które są naszą nadzieją. Niestety pierwsza nadzieja się nie sprawdza, ale jest jeszcze jedna. Jest jeszcze jedna, którą możemy trafić. I niestety to też nie jest ona. To też nie jest ona. Mamy złoty siedemdziesiąt sześć, czterysta punktów, strzelmy. Może pięć gwiazdek. Nie ma pięciu gwiazdek niestety. Więc mamy dwa zero. Nie, czekajcie, będzie, będzie na tego, na, na Indirected Case'a. Strzelimy sobie Daily Case'a, jeszcze Indirected Case poleci na cztery osoby, taki szybki Indirected Case może też się sprawdzić, więc ja sobie spróbuję. Czemu by nie, kurczę, jest możliwość, więc jak najbardziej sobie spróbujemy. E, już nie chcę w sumie tych skrzynek, weźmiemy sobie właśnie Indirected Case'a, zaznaczymy sobie cztery osoby i na szybko rozegramy taką bitwę ostatniego ratunku. Jeśli ona już nam nie pójdzie, no to niestety, no ale nic już nie wskuramy. Bez, jeśli ta bitwa już się nie uda, to już nie będzie niczego, więc próbujemy. Jeśli nie, no to po prostu kończymy odcinek taki dosyć szybki. Jeśli się <laughs> uda. Jest, dobra, jest, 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 widzowie. Jest, dobra. E, więc lecimy sobie po mocniejszą skrzynię. E, cztery dziewięćdziesiąt, kurczę, szkoda, że na C cztery brakuje. Jednak z tych wszystkich chciałbym najbardziej C cztery tworzyć. No ale dobra. Raz case, czyli skrzynia zdecydowanie lepsza od poprzedniej, więc tutaj znowu próbujemy. Może znowu nam pójdzie. No i znowu może fajne zwycięstwo się tutaj pojawi. Więc zaznaczamy sobie, zaznaczamy kolejne i... E, niestety nie. Dobra, nie tym razem, a już fajnie nam to po prostu zaczynało iść. Więc trudno się mówi. No nie tym razem, będziemy próbować kolejnym. Mam nadzieję, że to po prostu się uda. E, następnym razem zrobić coś fajnego. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie, siema i cześć.